Was, mordeczki, w kolejnym odcinku na kanale. Zanim przejdziemy do gry Brawl Stars, bo oczywiście kolejny odcinek, to chciałbym wam pokazać fajne gry, które wam polecam, naprawdę. Pierwsza to Traffic Racer i druga to Forge of Empire. Jak chcecie, żebym nagrał w nich, na nich filmik, to piszcie w komentarzach. A teraz nie będę z- dalej przeszkadzał wam głowy i przechodzimy do Brawl Stars. No więc już wchodzimy na Brawl Stars. Dziękuję za aktywności pod ostatnimi odcinkami. Mnie to naprawdę pociesza i motywuje do kolejnych odcinków. O, nowe wydarzenie. Dlaczego oblężenie? No nie. Jakiś... O! No, wróciłem do swojego klubu. No i fajnie. Tak, ja sobie robię opening skrzyneczek. A teraz lecimy z odcinkiem. Wbiłem sobie tutaj pucharki. Gramy Dynamite'iem. Lecimy. Aj. Nie trafiłem. Bot? A, to nie jest bot. To nie jest bot. On się tak nazwał po prostu. Bot T. U, no nie, ścięło mi się. Ajajaj. Przepraszam, jak słychać jakieś dźwięki, to z góry przepraszam, ale pociąg jedzie. Niestety przegraliśmy, bo mi się ścięło, co rzadko się zdarza. I nie wiem. Wezmę sobie Poco.
Power chord! Let's get this party started!
Dawno nim nie grałem.
Feel the power of music!
I już jeden Power Cubes. Nie wiem czemu jak nagrywam, to mi trochę ścina. Aha. Jakiś Barley. No nie.
No nie no! Druga porażka z rzędu, dlaczego? Wcześniej mi ładnie wychodziło, co się dzieje?
Let's rock!
Wiecie co? Chyba zaryzykuję i wezmę kogoś z wysoką rangą. Rosę.
Ha ha! Beaten hello, hello, hello.
Dobra. Teraz niestety żadnego fil- nie ma filmiku z gościem, chociaż szkoda.
Hello, hello, hello.
Ale teraz lecimy po kolejną skrzyneczkę. No, dobry Colt. Lecimy po trzecią skrzynkę. Trzy power cubesy, tam już ktoś zginął. Grzybki. Dobra, chodź, idziemy do ataku. Tam się biją. Ups.
Leave me alone.
Ajajaj. No co ty, Colt, robisz? Ino stoisz. Uciekaj. No, dziękuję. Nie idź do grzybka, tam jest Leon. Z dziewięcioma power cubesami. Chciałbym mieć Leona. O, będą pucharki.
Pedals to the metal. Oh, bother.
Jest! Jest! Ale fajnie. Mamy to. No i się zdziwił ten El Primo.
You're having a laugh.
No i teraz ja za to zginąłem. Karma wraca. Dobra, malej mordeczko, masz go. No nie no.
Time to take care of the weed.
No i znowu go zabiliśmy.
Weed 'em and reap.
Dobra, ty idź tam, zajdziemy go. Aha. Nie no, najgorzej. Miał ulta.
Tempest Plurali.
Wygramy to! Jest! Wygraliśmy w końcu. Dziewięć pucharków na nasze konto.
Botany for the win.
Za niedługo piętnasta ranga, cieszę się.
Rosa is my name, botany's my game.
Fucking my gay. Hm.
O, mój kolega. Ogólnie za niedługo będę miał Bo i będzie fajnie. To tam. Czekaj, bo...
My mind is clear.
Aha, okej, bo jest inne podobne przebranie. No zaprosiłbym go, ale ja nagrywam, nie? Nagroda. Hmm.
Don't mess with Jess!
Albo sobie wezmę Dynamite.
I've got a short fuse!
Wygram albo stracę.
I've got a short fuse!
O! Okej. Jeden leży. O nie, ten Barley jest niebezpieczny. Jeju! Nie! Jest! Zabiłem typa. Dobrze jest, wygrywamy. Trzeba tu działko zniszczyć. Znowu mi się na farcie udało przeżyć. Ło! No nie! No i przegrywamy przez mój błąd. No i teraz przegramy, no nie.
I've got a short fuse!
I się cieszyłem z tych pucharków. Bomba! No nie, no teraz to przegramy. No, dziesięć gwiazdek. Niestety tutaj mam pecha. No i fajnie. Przegraliśmy. Ile minus pucharków? Minus dwa, no nie.
O, pięć skrzyneczek. Hmm. A wezmę sobie Daryla. Ale wezmę to. No i lecimy z kolejną bitwą. Może wygramy, może wygramy. Obyśmy to wygrali. Ricoszet, no dajesz, graj. No chodź, Rico. Szecie. No chciałbym mieć Rico, ale kurde. O! No nie! Co się stało? Ej, no co się stało? Co się stało? Akurat teraz mi musiał internet zalagować. Naprawdę. No nie. Przez mój błąd, bo mi internet zalagował. Nie wiem dlaczego. Mam już dziesięć gigabajtów, ale trzy pucharki. Ile minut już nagrywamy? dziesięć. Powoli będziemy kończyć. Dobra. Pisz, przypominam, jak wam się podobał filmik, dajcie mordeczki łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. I piszcie w komentarzach, czy chcecie tą grę. Forge of Empires lub Traffic Racer. Ja was żegnam. Cześć.